Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Napoleon Total War. Słuchajcie, zanim zaczniemy, zachęcam do ocenienia filmu, do zostawienia komentarza, do zasubskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. No i ogólnie, jeśli chcecie, możecie oczywiście wesprzeć kanał. Wszystkie informacje są poniżej, a tymczasem słuchajcie, zaczynamy. Ostatnio, słuchajcie, stoczyliśmy bitwę w okolicach Poczdamu pod Berlinem, gdzie nasze wojska, no, po bardzo ciężkiej i zajadłej bitwie zniszczyły armię francuską. One się obecnie tutaj wycofują. A teraz, słuchajcie, kolejna nasza armia uderza na Erfurt, gdzie stacjonuje francuska armia. Trzeba ją po prostu zniszczyć, pozbyć się ich, żeby nie stanowiła zagrożenia. W takim razie, słuchajcie, skopmy im tyłki. Dobrze, moi drodzy, mamy bardzo piękną jesienną pogodę. Dobra, a toż tak, wycofujemy tutaj do tyłu nasze wojska. Działa. W jakieś takie miejsce z dosyć fajnym widokiem by się przydało zmieścić. Tu na wzgórzu nie, bo to nie jest szczyt wzgórza. Tutaj jest potem jakaś cholerna dolinka. No ciężko, ciężko, ciężko. Chociaż może tutaj? Chociaż nie, te wzgórze mnie tutaj bardzo mocno ograniczy. Może udałoby się tutaj rozmieścić. Może to by miało sens. Dobra, 4 oddziały to za dużo. Tutaj by wystarczyły spokojnie 3 oddziały piechoty naszej. Ale ładniej, ładniej, ładniej musicie być ustawieni. To mi się nie podoba. Kurde, ta kawaleria, wycofać mi ją. Dobra, wy ustawiać się tu. Reszta piechoty. Tutaj nie mamy piechoty lekkiej. Tutaj mamy tylko piechotę liniową, więc jednostki ciężkie. Ciężka piechota. To w zasadzie jest podstawą każdej armii okresu napoleońskiego. Przynajmniej była. Ty gdzieś tutaj, dobra, zaczynajmy tą siekę, bo Francuzi tutaj na pewno nie odpuszczą. O kurde, jak ten się tu wyrywa do przodu, patrzcie tego generała. Co ty, ziomek, odwalasz?
I dlaczego ty szarżujesz wprost na nasze oddziały? Dobra, trochę dziadowsko to wygląda. Dobra, zmiana planów. Wy się pakujecie. My zajmujemy tutaj... Kurde, oni dobrze idą. Tu, naprzód, biegiem. Biegiem, jakby była wyprzedaż w Biedronce. Już. A wy co, kuźwa, gotowi do transportu? Szybko, raz, raz. Cisnąć mnie te działa tutaj. Co to za koń? Francuski koń mi tu przybiegł. Moi drodzy, kto będzie pierwszy na tym wzgórzu, ten wygra tą bitwę. Dobra. My od razu się ustawiamy tutaj, tak żeby walić Francuzom w plecy. Dlaczego my ich nie trafiamy? Dlaczego? Bo jesteśmy za bardzo, kurde... Jeszcze raz. Ustawcie się tak, jak ja chcę. Naprzód. Tu. Raz, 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 naprzód. Kurde, walnął pocisk. Ale możecie kurwa zagęścić te ruchy? Dobra, tu i szyki się trochę zatrzęsły. To będziemy pod ostrzałem ich artylerii, ale trudno. Tu. Rozstawiać się. Tak jest. Wybijać mi tych francuskich dziadów. Nie jesteśmy sobie w stanie chyba nic za bardzo zrobić nawzajem. Biegiem, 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 biegiem.
Ci się w ogóle odwrócili. Dobra, oni już mają dosyć. Dla nich ta bitwa już się skończyła. Dobra, jak to wygląda tutaj?
Nasi ludzie uciekają, panie!
To! Siwa. Rozciągnąć się. Walić w nich. Dobra, najpierw wybijemy im piechotę.
Nasi ludzie uciekają, panie!
To! Ale szybciej mi to pokazuj. Chyba nie mamy całego dnia na pokazywanie tego, który oddział ucieka. Ta kamera powinna szybciej chodzić. Daj, ustawić się tutaj, walić im w plecy.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A tam pierdolenie. Ale wy idziecie, czy co wy robicie? Czworoboczki. Czworoboczki, już, jedziecie z tym. Wywracać na front. Co to ma być za dezercję? Tak jest, tłuc mi w tego generała. Dobra, tutaj rozbijamy kolejne oddziały wroga.
Tak jest, koncentrować siłę ognia na nim. Im więcej muszkietów będzie do nich naparzać, tym ich szybciej pokonamy. Tak jest. Wybić im te republikańskie poglądy z głowy. Pięknie padają, pięknie padają. Ci tu się jeszcze tylko trzymią. Ale już też padli, dobra. Dobra, nacieramy. Szturmować mi to. W razie czego tu jeszcze mamy w zasadzie trzy oddziały w rezerwie.
¡Infantería de línea!
O kuźwa. Zatrzymać ich szarże.
Mettez-vous à couvert, imbécile!
Sí, señor.
Nasi ludzie uciekają, panie!
¡Repliéguense! ¡Con orden! ¡Sí, señor!
Jest, wytłuc ich. Dobra. Brać się za nich.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Trudno. Dobra, już są uciszeni, już są uciszeni. Fuego, fuego.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Naprzód. Ej, co tu się podziało? Dobra, atakować dziadów.
¡Compañías de línea preparadas! ¡Al ataque! ¡Acérquense! ¡Caballería pesada! ¡A la orden! ¡Caballería pesada!
Daj, zaatakować.
¡Línea preparada!
Naprzód.
¡Infantería! ¡Mantengan la posición!
Zaraz będzie po wszystkim.
Monsieur! Le canon est prêt, monsieur. Monsieur!
O kurwa. Powstrzymać ich. Tak jest, wytłuc mi to dziadostwo.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
No kartacz w kawalerię to nie jest nic przyjemnego, naprawdę. Co wy, pękliście? No naprawdę. Dobra, Francuzi są rozbici. To już jest w zasadzie tylko wyłącznie kwestia czasu. Tu oni mają, kurde, balon obserwacyjny, teraz zauważyłem.
Lancez des ordres.
Dobra, to już jest koniec. Dużo naszych oddziałów się wycofuje, ale nie ma jakichś strasznych... Znaczy nie no, straty są, ale... Dobrze, moi drodzy, zakończę bitwę. Okej, moi drodzy. Cóż my tu mamy?
¡Victoria!
No, straciliśmy więcej żołnierzy niż Francuzi.
¡Preparen a las tropas para la batalla!
Niestety. No ale cóż, tak to bywa.
¡Adelante!
My się tu musimy wycofać.
¡Por la corona y la nación! Servidor. Mi señor.
Wy idziecie tutaj na razie.
¡Preparados! ¡En marcha! ¡A la espera de órdenes!
No, to jest szybsze uzupełnianie strat, to jest miłe. Bardzo z ich strony.
Soy su humilde servidor.
Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest nasza armia. Ruszamy na Niemcy, moi drodzy.
¡Adelante! ¡Por la corona y la nación!
Dzisiejsze Niemcy.
¡Preparados! ¡En posición, majestad!
Dobra, ten oddział tego w ogóle nie chce. Partyzanci, no słabo, słabo. Dobra, jak jest to jest z przychodem? 41 tysięcy, no możemy sobie postawić na jeszcze jedną armię na przykład. To nie jest chyba zły pomysł. Dobra, co ty tu masz? Zasięg ruchu armii lądowej na mapie kampanii. Dobra, bierzemy tego pana. I ten pan stanie sobie tutaj.
¿Alguna orden más?
I co my tu mamy?
O, proszę bardzo. Tutaj mamy kawalerię gwardii. 12-funtowe działa. No i tu potrzebujemy dużo piechoty. Od cholery wręcz. Dobra, to będzie miał bardzo potężną kawalerię.
Señor.
Tu jeszcze uzupełniamy straty. Jak wy się tutaj czujecie? Wy też tu jeszcze straty musicie uzupełnić. Innsbruck. No dobra, no w zasadzie nie ma źle. Dwie zwycięskie bitwy ostatnio.
Su Majestad.
To jest całkiem spoko opcja.
¿Qué ordena Su Majestad?
Dobra. Okej, kończmy turę. Lećmy dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, co zrobią Francuzi. Francuzi kierują swoje wojska na północ. O kurde, aż do Polski doszli Francuzi. Tam jest jakaś armia francuska. No dobra, tak to wygląda obecnie. No my ich zaczynamy spychać na coraz to mniejszy obszar. Oni też zaczynają trochę panikować. Tak więc de facto rozumiem trochę działania Prusów oraz Francuzów. Pod Gdańskiem stoją Francuzi w ogóle. Ale chyba nie będą w stanie tam zagrozić za bardzo Prusakom. Tą armią przynajmniej. Dobra. Okej. A więc tak.
¿Qué ordena Su Majestad? ¡Sí!
Ta armia się wycofuje.
¡Tropas, adelante!
Bez dwóch zdań.
¡A acampar! ¿Qué ordena Su Majestad?
Ta armia... Ty wolę musicie sobie tutaj zwerbować nowe działa. Tak więc ten.
¡Adelante! ¡Por la corona y la nación! Sí, mi señor. Busquemos suministros.
Dobra. I my tutaj musimy się ogarniać.
Listos y a la espera de órdenes. ¡En marcha!
Wyruszacie na front.
¡Tropas!
Tak jest. Ta rotacja armii musi być dosyć spora.
¡Alto! Su Majestad.
Jak to wygląda sytuacja w Berlinie?
¡A la orden!
Dobra.
Señor.
Moi drodzy, co my tu mamy? Tu mamy naszego agenta. Widzimy dokładnie, co oni tu mają. Nie mają generała, to jest dobry znak. Taki generał zawsze, kurde, psuje sytuację. W ogóle tak. Was cofałbym tutaj.
¡Tropas, adelante!
Tu znowu mamy nasze okręty do ogarnięcia. Tak jest.
Sí, señor.
Proszę bardzo. Więcej hajsiwa zawsze się przyda.
Sí, señor.
Tak jest. No i tu jest też jeszcze jeden.
Okej. Dobra, zaczęło to jakoś wyglądać. O, tu możemy coś rozbudować, patrzcie. Dawno niczego nie rozbudowywałem. Głównie dlatego, że no te tereny wyzwalamy, tak? Narody Europy. Dobrze. No i myślę sobie, że
¡Preparado! Su Majestad. Mi señor.
ta armia podejdzie tutaj.
No puede ser, señor. ¡En marcha!
Tak jest.
Aguardamos órdenes.
A ta armia uderzy na Berlin.
Listos y a la espera de órdenes.
To jest elitarne jednostki naszej gwardii.
Están atrapados.
No i w sumie mamy dwie armie, które mogą uderzyć na Berlin. Jedna będzie wspierać drugą. No i słuchajcie, tutaj byśmy to sobie zakończyli na dzisiaj. Będziemy to oczywiście kontynuować już w następnym odcinku. A tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się. Hej i do następnego. Na razie.